Witam serdecznie w kolejnym moim filmiku z cyklu Rozmowy sama ze sobą i zaznaczam sama ze sobą. To jest kolejna część w filmiku z cyklu Pułapki duchowości. To jest druga część i tą częścią jest karma. I tak jak powiedziałam już wcześniej, proszę Was o to, żebyście uszanowali to, że to są moje doświadczenia, moje jakieś poglądy, moje wglądy do tego, żebyście może się tym inspirowali, ale ja nie chcę się z nikim kłócić i udowadniać czegokolwiek, tylko po prostu wrzucam taką sugestię, wrzucam to, żeby tak jakby taki klin wrzucić w to wszystko, bo my jesteśmy ludzie, mamy takie tendencje do tego, żeby chwytać się konceptów, chwytać się jakichś tam prawd i potem nie chcemy tego puścić, bo to nam daje jakieś poczucie bezpieczeństwa. I ja Wam chcę powiedzieć, że przez te ostatnie lata mojego życia, to były jedne z najtrudniejszych lat <laughs> mojego życia. Chcę Wam powiedzieć, że szłam przez życie właśnie w takim totalnym puszczaniu wszystkich konceptów, czegokolwiek, co dawało mi poczucie bezpieczeństwa, sprawdzałam to i chcę Was do tego zachęcić, bo to bardzo mocno otwiera naszą świadomość i bardzo mocno nas otwiera na różne inne spojrzenia, na spojrzenie na pewne rzeczy z całkiem innej strony. I teraz, tak jak powiedziałam, ja nie chcę się z nikim kłócić i chodzi o to, że w ostatnich latach, te tysiące lat do tyłu, byliśmy w takiej pułapce kościołów, religii. One nas bardzo mocno ukształtowały, zaprogramowały, w sumie oddaliły nas całkowicie od tego, kim naprawdę jesteśmy. Wiadomo, że jest coś takiego, że jak ego obejmie panowanie nad człowiekiem, to może być niebezpiecznie, ale my nie chcemy do tego dochodzić. Chcemy dochodzić do tego, żeby ego, czyli umysł, stał się naszym sługą, a żebyśmy działali z pozycji ducha, tam gdzie jesteśmy połączeni z Bogiem, tam gdzie jest ta spójność i wtedy naprawdę na świecie będzie tylko dobro, bo znaczy tylko dobro też w cudzysłowie, bo czasami dobro może się okazać do kogoś złem, także tutaj też to są kolejne tam pułapki, ale teraz zostańmy przy tej jednej. I teraz do czego wracam? Te kościoły nas ukształtowały, tam potem się zrobiły jeszcze inne odłamy, dobre czy złe, to też stawiam wszystko pod znak zapytania. Dopóki coś nie jest tak mocno, nie jest tak mocno zakleszczone w tobie, że ty chcesz potem narzucać swoje poglądy innym ludziom i mówić im, że twoje są lepsze od tego drugiego, to już jesteś na takiej linii, w takim niebezpieczeństwie, żeby po prostu też szanować drogę danego człowieka, bo każdy się rozwija w innym tempie i każdy innych rzeczy doświadcza tutaj na tej ziemi, także żebyście byli tacy tolerancyjni wobec ludzi. I teraz mówiąc o tych pułapkach, Właśnie tą pułapką był ten Kościół w różnych odłamach. Ja nie mówię tylko o Kościele katolickim, ale o wszystkich wyznaniach, wiarach, religiach, które wręcz zniewoliły ludzi. I teraz powoli tak jakby uwalniamy się z tego i wchodzimy w kolejną pułapkę, którą tak nazywam, to jest kolejna pułapka, która usypia już obudzonych, tak jakby ich tak ululo fajnie, ululo ich w taką kołysankę i oni się tam po prostu se tam pląsają i się ululają na maksa i w ogóle praktycznie znowu wypluwają jakieś koncepty, które właśnie oceniają, są bardzo drastyczne, powiem Wam szczerze, w takich kręgach ludzi, tych właśnie pseudo-uduchowionych, to jest się naprawdę, tam się idzie udusić, bo po prostu tam jesteś totalnie zaduszony, oceniany. Jak tylko coś zrobisz wbrew ich jakichś tam norm, czy zjesz mięso, czy będziesz pomalowana, czy taka, owaka, to już cię od razu rozszarpią cię jak takie sępy na szczępy. I po prostu to jest czasami gorzej jak wśród takich ludzi, którzy są totalnie w całkiem innym świecie. Także chcę Was bardzo mocno uczulić na to, żeby nie wchodzić w pewne ekstremy, które totalnie są obrzydliwe i wręcz śmierdzą. I teraz chcę powiedzieć o tym, że teraz się to rodzi w Polsce, bo na Zachodzie, tak jak powiedziałam już tak 15 lat temu, ten boom jest i to już tam jest takie trochę obyte, że już zaczynają też dostawać tego niesmaku takiego. Ja też już mam bardzo mocny niesmak w tej sprawie, bo jestem bardzo mocno wyczulona na pewne rzeczy, bo też dużo rzeczy takich podobnych przeżyłam i mocno bardzo reaguję na te właśnie takie fanatyczne, wręcz skonceptowane, ugruntowane, że te osoby, ja ich widzę tak jakby mieli taką skorupę na sobie i tam, no ja się źle czuję wśród takich ludzi, bo ja nie mogę być naprawdę sobą, bo jestem od razu oceniana. Ale teraz wracając do tego słowa karma. I to jest takie słowo, że ktoś tam kiedyś z takich mędrców powiedział, czy to nawet był Budda, nie wiem dokładnie, już nie pamiętam, kto to powiedział, ale to jest też kwestia twojej wiary, w co ty wierzysz. Na pewno jest coś takiego jak skutek i jakiś tam rezultat czegoś, czy tam coś robimy i w rezultacie coś tam otrzymujemy. To na pewno są te mechanizmy, to są tak zwane prawa natury, które działają. Ale teraz jeżeli powiemy na przykład taki przykład, że ktoś ma spokojne życie w tej inkarnacji, jeżeli wierzysz w inkarnację, też nie oceniam. Jesteś w takim momencie i też my nie wiemy, czy my mamy w tym rację. Ja po prostu też daję wszystko pod znak zapytania. Jest to dla mnie prawdopodobne, ale też się tego nie zaciskam, bo widzę, jak mój proces bardzo szybko podąża i jak szybko pewne są taki tuning, jest to wszystko taki troszkę jeszcze bardziej szlifowane i także tutaj nie łap się też za słówka, tylko chcę to wytłumaczyć z mojego punktu widzenia właśnie to słowo karma. Jeżeli ktoś mi powie, Że ktoś ma spokojne życie, wow, taką sielankę i ktoś mi powie, no bo on se to zasłużył sobie na to, no bo w poprzednim życiu był taki i taki i on se zasłużył teraz na to, żeby tak tutaj se fajnie żyć. Ja uważam, że to jest właśnie ta pułapka i to można poprzez to też ocenić ludzi, bo patrząc znowu z drugiej strony na to w taki sposób, że ktoś ma przesrane życie, ma takie turbulencje każdego dnia, wyzwania różnego rodzaju, że nie wie nawet, jak się nazywa, to ktoś mówi, karma, musiałeś nieźle tam napierdalać w tamtym życiu, coś musiałeś porobić, że teraz cię to tak tutaj dopadło. I ten człowiek już ma przesrane, po prostu już się tak napieprzo, już się po prostu ze sobą nie umie poradzić i jest taki zdruzgotany, teraz muszę to odrabiać, tutaj jakoś odrabiać. Dajmy na to, że to może być w połowie tak prawdziwe, ale ja pokażę Wam drugą prawdę. Powiedzmy tak, że każdy z nas urodził się w innym dniu, o innej godzinie, pod innymi planetami, pod innymi gwiazdami i każdy z nas wybrał konkretne, ukształtował się, jest tak jakby z góry już jest zaplanowane w tym życiu, co ty będziesz tutaj robić, jaki jest plan, jest taki zwój tego całego twojego planu i tych wszystkich twoich talentów, bo każdy przychodzi z czymś innym, każdy ma inne talenty, inne mocne strony i my tutaj przychodzimy, żeby też po prostu tą ziemię razem wspierać i wspomagać. Wiem, że ziemia nie potrzebuje wsparcia, znowu kolejna pułapka. Tu nie chodzi teraz o wsparcie, ale o takie współtworzenie tego organizmu, współtworzenie tutaj tej ziemi. I teraz każdy z nas przychodzi tu z pewnymi talentami, z pewnymi usposobieniami, z pewnymi cechami i też potrzebuje też pewnych doświadczeń, żeby jeszcze inne rzeczy kształtować, żeby się poszerzać, bo ta świadomość na różnych etapach, ona jest tako, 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 tako i ona się rozszerza. A po czym ona się rozszerza? Ona się rozszerza pod wpływem zgromadzenia tak zwanej mgły. Tą mgłą nazywam cierpienie, bo tak to wygląda, że to cierpienie nas, takie ciśnienie jak przychodzi, ten ogień jak przychodzi, to przychodzi ta transformacja i pod wpływem tego ciśnienia, tego ognia, tych wyzwań my się zaczynamy rozwijać i się uczymy pewnych rzeczy. Nikt w moim odczuciu, ja jeszcze nie poznałam człowieka, który się uczył w strefie komfortu, to się uczył tylko teoretycznie, ale potem jak przyszło doświadczanie tego, czy ty to na testowanie tego, czy ty to naprawdę umiesz, to wtedy się to okazywało w ogniu też, czy to jest prawdą. I teraz wracając właśnie do tego, że jak my zobaczymy to, że każdy z nas idzie w innych butach, każdy z nas dostał inne zadania do nauczenia, każdy z nas dostał inne wyzwania, każdy z nas jest w innej rodzinie, się wychował, inne dostał programowanie, inne schematy.
inne wzorce, poczucie, uczucia, nauczenie się tego, jak odczuwać. Każdy z nas jest taką indywidualnością, że po prostu już całkowicie dawanie z góry konceptu teraz masz karmę jest totalną bzdurą i pułapką. Dlatego patrząc z lotu ptaka nie możemy oceniać, jak widzimy człowieka, który ma bardzo dużo doświadczeń, że on teraz tutaj coś odrabia. I nie możemy też widzieć człowieka, który tutaj ma taką sielanka, że on znowu teraz dostawał same punkty, to znowu jesteśmy w tym myśleniu katolickiego kościoła, jak ty będziesz się dobrze sprawować, to ty pójdziesz do nieba, który se też tam gdzieś stworzyli, żeby nim manipulować i żeby nas trzymać za pyski i żeby nam wmawiać, że my jesteśmy nic warci i potrzebujemy zbawienia z kościoła, potrzebujemy zbawienia poprzez księdza, potrzebujemy zbawienia poprzez jeszcze kogoś innego i tutaj cały czas jesteśmy tak jakby oddzielani od tej naszej mocy. I teraz już reasumując ten filmik, tą kolejną pułapkę, to właśnie uważam, że karma jest w tym momencie, jak w to wierzysz. I karmy nie ma w tym momencie, jak w nią nie wierzysz. I po prostu wtedy będziesz wszystkie doświadczenia miała, które ci udowadniają to, w co wierzysz. Czyli gdzieś determinuje cię w twoim życiu to, w co ty wierzysz, to, w jaką ty sobie nakładasz nakładkę. Jeżeli na przykład jakiś koncept cię mocno zakleszczy, to ty nim potem żyjesz i ty się nim stajesz. I teraz jeżeli to puścimy, możemy sobie powiedzieć, może być, ale nie musi to być prawda. Może być, ale może być całkiem inaczej. I co wtedy? Co wtedy stanie się z twoim życiem, jak będzie całkiem inaczej? Ja przeżyłam takie może 3-4 mocne egzystencjalne załamania. To było gorsze niż piekło, bo po prostu musiałam puścić wszystkie koncepty. Nie wiem, tak sobie piekło wyobrażam, ale ja na tym piekle zbudowałam drabinę do nieba i po prostu można sobie to tak wyobrazić, jak puszczasz jakiś koncept, który bardzo mocno ci daje poczucie bezpieczeństwa, to staje się to bardzo, bardzo nieprzyjemne, bo w tym momencie tracisz tak jakby grunt pod nogami i tracisz tak jakby poczucie jakiegokolwiek bezpieczeństwa, nie możesz się już niczego uchwycić, ale warto jest w to wskoczyć i przekonać się, co tam jest na tej drugiej stronie, jakie tam są prawdy i jest najgorsze te przejście w tym momencie, jak tamto musisz puścić, a tego drugiego jeszcze nie widzisz i jesteś w tej przestrzeni takiej pomiędzy, to jest wtedy bardzo nieprzyjemne i może sprawić wielkie turbulencje w Twoim życiu, ale jest to możliwe, żeby to przetrwać i przejść tam, bo naprawdę dowiadujesz się bardzo wiele rzeczy nowych, otwiera się, Twój umysł się otwiera i Twoja świadomość się otwiera po prostu. Ten umysł, on chce nas trzymać w strefie komfortu, on chce nas trzymać w tym, co my znamy. I w tym może tkwić do końca życia. Ale nasza dusza prze do przodu, ona się chce rozwijać, ona chce doświadczać i ona chce przebić tą skorupę tego umysłu. Ten umysł to w tym odczuciu mam te wszystkie koncepty, te wszystkie programy, te wszystkie schematy, te wszystkie przekonania, odczuwania, nauczenie się pewnych rzeczy. I to nie ma nic wspólnego z Twoją istotą, to nie jesteś Ty. I teraz właśnie to rozbicie tego, to jest ten największy proces i to będzie trwało do końca życia, to jest fakt, ale te rozbicie tego to jest ten proces tej transformacji i w tym uczycie się, kim naprawdę jesteście, w tym właśnie procesie. I teraz kolejną pułapkę mamy za sobą, czyli karma. Dziękuję Wam za uwagę i kolejne filmiki będą postępować. Dzisiaj mam taką wena do kręcenia, także może być tak, że miesiąc znowu się nic nie pojawi, ale ja będę po prostu to udostępniać, to co mi się pojawia i te pułapki będę wychwytywać, bo chciałabym przestrzec Was przed tym, żebyście się nie dali wciągnąć właśnie w te kolejne pułapki, żebyśmy tam nie musieli dryfować kolejne setki lat i dawać się po prostu uwikłać, bo my jesteśmy mocą i możemy indywidualnie po prostu decydować o tym, co jest dla nas dobre, a co nie, i jesteśmy kopalnią prawdy, kopalnią mocy i kopalnią wiedzy, która jest bezpośrednio połączona po prostu z boskością, z boską taką księgarnią. I tylko my musimy tam się dokopać i dostać, bo my się tego właśnie boimy. My cały czas szukamy na zewnątrz, że ktoś inny to za nas zrobi, ktoś inny ma jakieś channelingi, wglądy i my tego nie umiemy, to on musi to za nas zrobić. I tutaj to są tam kolejne pułapki, o których też będę mówić. I dziękuję Wam za uwagę i do następnej części.